Nie jeden z nas z różnych przyczyn chciałby dokonać w życiu zmian. Na przykład może uświadamiamy sobie, że z roku na rok obrastamy coraz to większą liczbą przedmiotów, których wcale nie potrzebujemy. Albo po prostu chcielibyśmy zacząć pewne rzeczy od nowa. Innymi słowy, czujemy, że nasze życie wymaga uproszczenia. Nasi goście postanowili pozbyć się tego, co uważali za ciężar i zamieszkali w vanie. Od miesięcy jest on ich jedynym domem.
Cześć!
Ale fajnie, że się udało spotkać. Ja jestem Eunika.
Cześć, Aldona, miło mi.
Cześć, Marcin.
Aldona, miło mi.
Siema.
Siema, hej, Marcin.
Daniel. Cześć. Daniel.
Cześć, cześć, Eunika. Strasznie się cieszę.
Cześć.
Jak wygląda vanlife? Czy uproszczenie życia daje poczucie satysfakcji? I czy Turcja jest bezpieczna? O tym porozmawiamy z kampermaniakami.
To powiedzcie coś o tym, jak wygląda karawaning tutaj w Turcji. Jak są przygotowane bazy noclegowe, jak często korzystacie w ogóle?
No my nie korzystamy w ogóle
Aha.
z bazy, bazy przygotowanej pod kampery. W Turcji jest troszeczkę gorzej z tym, żeby znaleźć jakiś fajny kemping, ze względu na to, że raczej Turcy przygotowani są pod namioty i w ten sposób podróżują. I często tam, gdzie jest fajna, fajny kemping, to tylko i wyłącznie da się rozłożyć namiot i te miejsca naprawdę są widowiskowe, są bardzo fajne, na plażach często, a my z zasady jesteśmy dzikusami, czyli śpimy poza kempingami, tak,
Na dziko.
Dziki ludzie.
poza kempingami. I to, co jest zastanawiające, to jadąc tutaj do Turcji nie spodziewaliśmy się, że będzie tak spokojnie. Gdzieś z tyłu głowy i znajomi, i to, co się z tyłu głowy ma,
No takie stereotypy, jakie mają właśnie Polacy o Turcji.
mając te informacje o Turcji.
To w ogóle zupełnie nam się nie sprawdziło. Podoba nam się strasznie i nie sądziliśmy, że właśnie tutaj będzie tak bezpiecznie i tak, i tak pięknie.
Pięknie, no jest to raj na pewno dla karawaningowców.
Tak.
Jeszcze taki raj, który nie został odkryty, taki moment, w którym jedziecie sobie na miejsce i nie spotkacie następnych czterech kamperów, tylko jesteście sami i sobie możecie spokojnie odpocząć.
Super. I gdzie dalej teraz ruszacie?
Nie mamy planu.
Bez...
Jesteśmy bez planu.
Hashtag.
<laughs> Hashtag bez planu. Nie mamy planu. Znaczy w Turcji też się znaleźliśmy w sumie przez przypadek. Znaleźliśmy się po awarii pieca w Gruzji i Jedyna możliwość, jaka była, żeby to naprawić, to była właśnie tutaj w Turcji, co się okazało potem, że niestety też i Turcy się poddali.
Że wcale nie.
I przyjechaliśmy tu w sumie przypadkiem. Zakochaliśmy się w Turcji, postanowiliśmy tutaj zostać, bo mieliśmy jechać gdzieś tam dalej na wschód z Gruzji. Mamy nadzieję.
No na pewno. <laughs> Super. A w ogóle skąd taki pomysł na życie? W dwóch zdaniach, jeśli można.
Mm, wiesz co, pomysł na życie.
To się pojawiło już bardzo dawno temu, bo to było z sześć lat temu, jak byliśmy w Chorwacji i kiedy zaczęliśmy te nasze podróże zmieniać.
Bardzo dawno temu.
Bo kiedyś podróżowaliśmy w ten sposób, że all inclusive, samolot, gdzieś tam jakieś tam hotele, ale cały czas mieliśmy takie poczucie, że to nie jest dla nas, coś było nie tak.
A, ewoluowaliśmy w tym wszystkim.
I szukaliśmy, szukaliśmy swojej drogi i postanowiliśmy się wybrać do Chorwacji pod namiot.
Mhm.
I tam gdzieś na kempingu w okolicach Dubrownika poznaliśmy takich pierwszych vanlifersów, którzy zrobili na nas mega wrażenie i zaczęliśmy się zastanawiać, czy my też moglibyśmy w ten sposób żyć.
Znaczy vanlifersów. Wtedy chyba jeszcze nawet nie było takiego pojęcia vanlife. To było tyle lat temu, to byli emeryci. Emeryci, y, y, którzy mieszkali już na emeryturze w kamperze i utkwiło nam takie, tak, taka jedna wizja ich, czyli wstawali rano, oni byli dosyć już w starszym wieku, schorowani, nie bardzo mogli chodzić, ale samochód mieli tak zaparkowany, że przednie fotele były na morze.
Schorowani, ledwo się ruszali, że cały czas mieli widok na morze.
I wstawali rano, brali kawę, siadali na tych fotelach. Większość dnia spędzali w ogóle na tych fotelach.
I widać było takie szczęście na, na ich twarzach. I my tak y, zaczęliśmy marzyć o tym, że też chcielibyśmy w ten sposób.
Ale wtedy się pojawiła taka rzecz, że no nie w tym wieku, bo jednak w tym wieku nie skorzystamy z tak wielu rzeczy.
I nie wiadomo, czy w ogóle dożyjemy tego. I zaczęliśmy sobie tak myśleć i przewartościowywać nasze życie, jak zrobić, jak doprowadzić do tego, żeby wcześniej zacząć tak żyć.
Przejść na emeryturę. <laughs>
Wstawać tak i pić kawę z pięknym widokiem.
Yy, tak.
No, super.
Yy, I na pewno na to też miało wpływ yy, moje zdrowie, bo yy, przeszłam w moim wieku dosyć wiele operacji i za każdym razem, kiedy miałam być poddawana narkozie, zastanawiałam się nad tym, czy ja się obudzę, czy ja spełniłam wszystkie swoje marzenia, plany, czy ja w ogóle się obudzę, co będzie dalej. I tak, i, i, i to, to nam przyspieszyło tą naszą decyzję.
To cały czas potęgowało tą wizję tych Anglików. I taka druga rzecz właśnie, z kim nie rozmawiamy, bo jednak polski karawaning jest na tyle rozwinięty wśród emerytów.
Bo my tak, tak naprawdę od tych starszych ludzi, dopiero teraz to wchodzi, że ci młodzi ludzie zaczynają tak żyć.
To każdy mówił, że szkoda, że nie zacząłem tego wcześniej, że czekałem tak długo.
Natomiast wcześniej to byli ludzie na emeryturze.
Właśnie teraz nie mam ochoty, nie mam siły, nie, nie chce mi się po prostu czegoś zrobić, a Jakbym zrobił to wcześniej, jakoś to bym życie ułożył tak, żebym mógł jeździć, podróżować.
Tak, że ludzie po prostu żałują, że tego nie zrobili.
Mhm.
A my właśnie nie chcieliśmy żałować. I zaczęliśmy w ten sposób kierować nasze życie, żeby właśnie dojść do tego. I pierwszym takim etapem był zakup kampera, którego bardzo długo szukaliśmy, bo to był rok czasu. Już mieliśmy go w ogóle budować, ale znaleźliśmy taką, a nie inną wersję i jest niesamowity groszek.
I ewolucja doprowadziła, że postanowiliśmy się do niego przeprowadzić na stałe.
<laughs>
Nie żałujemy, jak na tą chwilę nie żałujemy. Mieszkamy już od lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, tak na stałe.
Wow. I w ogóle nie wracacie nigdzie do żadnego domu?
Nie, nie.
No nie mamy domu, mamy wynaję- wynajęte mieszkanie, nie mamy gdzie wrócić nawet, jakbyśmy chcieli, bo mamy
Mieszkanie mamy wynajęty dom, tak.
Myślicie do rodziców, do...
umowę. <laughs> Chyba że do rodziców, jak nas przyjmą.
Nie, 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 nie mamy takiego powrotu. Nie, nie mamy czegoś takiego, że nie wiem, mamy stałe miejsce i musimy do niego wrócić. Jesteśmy tu i teraz i żyjemy tu i teraz, tam, tam tak, tam gdzie, gdzie zaparkujemy, gdzie w danej chwili się znajdujemy.
Ciągle w drodze.
I czekamy w sumie, bo to też jest taka rzecz, która na pewno kiedyś do nas przyjdzie, na to, że być może kiedyś zatęsknimy za tym domem i będziemy mieli ochotę na taki stacjonarny dom, na to życie.
To znaczy, oprócz tego ma- mieliśmy zawsze takie marzenie i w pewnym momencie gdzieś tam, kiedy myśleliśmy nad całym tym van life'em, to szukaliśmy działki i chcieliśmy taki, taki domek na wsi, przeprowadzić się z miasta na wieś.
Tak, tak.
I był taki etap, że szukaliśmy, ale nie mogliśmy znaleźć żadnej ziemi, nic tam jakoś nie odpowiadało i to wszystko jakoś tak, no nam się nie poskładało. Może kiedyś, kiedy objedziemy, objedziemy cały świat, kiedy będziemy mieli dosyć, będziemy zmęczeni podróżami, jeżeli w ogóle jest to możliwe, to być może zatęsknimy za tym, żeby gdzieś tam sobie postawić mały drewniany domek na wsi.
No właśnie.
Tylko że to też jest tak, my jesteśmy takimi współczesnymi hipisami.
Nie wykluczamy tego.
Często mówi się na to cyfrowi nomadzi, czyli żyjemy, pracujemy i
No bo to nie jest tak, że my sobie jeździmy, odpoczywamy, w ogóle nic nie robimy.
Wieczne wakacje.
jest trochę zajęć. Natomiast jak się mówi hippies, to od razu się myśli o kimś, kto jest zarośnięty, śmierdzi, nie myje się.
Czyli pasujesz.
E, tak.
Ojej!
<laughs> A y, teraz te domki na kołach są na tyle dobrze wyposażone, że i mamy łazienkę, i mamy ubikację, i mamy prąd w gniazdku, czyli jak chcemy coś skorzystać tak jak w domu, to y, nie czujemy też tego dyskomfortu, że y, nie wiem, nie mam prądu i muszę mieć dom, bo, bo nie mam prądu. Wszystko da się teraz załatwić. Jest na tyle, ta technologia na tyle rozwinięta, że po prostu tego nie odczuwacie, że, że mieszkacie w samochodzie. Jest, nawet podejrzewam, że niektóre domy nie są tak, tak wygodne i luksusowe jak, jak busy i kampery.
Ale właśnie ludziom to się nie mieściło w głowie, że ktoś w samochodzie mieszka. I nam też to się nie mieściło. I pierwsze takie, jak jeszcze Praktykowaliśmy ten taki vanlife, kiedy pracowaliśmy na etatach. No to pierwsza nasza noc, no to praktycznie była nieprzespana i spaliśmy jak gdzieś tam zające pod miedzą i każdy jakiś stukot, ktoś tam się poruszył, jakiś samochód przyjechał, to wyglądaliśmy, patrzyliśmy.
To tak, tak.
Ale do wszystkiego po prostu można się przyzwyczaić i kwestia takich priorytetów. I na pewno do swojego życia trzeba wprowadzić minimalizm, bo mieszkanie czy tam, czy tam dom wprowadzić do takiego małego auta, nawet jeśli ten
Ograniczenie.
No i to tak, tak.
kamper by był duży, no to
To co, nagle idziesz na zakupy i się pojawia, no ale po co mi to, przecież i tak nie będę miał tego gdzie trzymać.
nie zmieści mi się do, do lodówki, bo ona jest mniejsza niż w domu.
To są pewne ograniczenia, ale też z tym wszystkim
Jakieś durnostojki nie są potrzebne.
my jeździmy, śpimy na dziko, to też nie jest tak, że ścilowaliśmy i kładziemy się po prostu, nic, o nic się nie martwimy. Zasady bezpieczeństwa trzeba zachowywać tak jak w przyka-, przypadku każdej podróży, więc też nie myślcie sobie, że jak gdzieś tam nas spotkacie na, na trasie, to będziemy leżeć i nie wiem, mieć na wszystko wywalone.
A w ogóle karawaning jest dla osób pracowitych.
Tak, tak, bo y...
Bo bardzo dużo trzeba zrobić, trzeba się zatroszczyć o wodę, znaczy jeżeli chce się stać na dziko, można sobie pojechać na, kem- na kemping yy, i po prostu tylko się podłączyć. A tak wszystko trzeba znaleźć, gdzie, yy, jak pozbyć się nieczystości, znaleźć wodę, a, a czasami gdzieś tam yy, w przypadku naszej pracy jest potrzebne więcej prądu, też trzeba to znaleźć, zorganizować.
w Turcji akurat jest to bardzo proste.
Mhm.
Szczególnie jak jest pochmurno, bo mamy panele słoneczne.
Mhm. No to w Turcji.
Ale w Turcji to się
<laughs>
Ale w Turcji właśnie dlatego nam się podoba.
rzadko zdarza.
Fajnie, super.
No jest marzec. Marzec jest dwadzieścia dwa stopnie. To jest coś, co my doświadczamy w sumie pierwszy raz.
Zimowanie w Turcji jest super, bo Turcja jest raz, że tania, drugi raz, że bezpieczna, na trzeci raz, że piękna.
Nie tak, bo wcześniej, wcześniej nie mieliśmy takiej okazji.
Bo takie te kraje zachodnie są jednak tak.
I niedoceniona przez Polaków. Bardzo niedoceniona. Ale czasami może to w sumie i lepiej.
<laughs> Jak dla nas.
Dzięki temu jest tutaj tak właśnie kameralnie.
Jest spokojniej, tak.
Bo wiele osób pyta o te miejsca, w których spaliście, no nie?
No to tak, u nas na naszym blogu jest prowadzona cały czas przez Daniela mapka, gdzie jest ona bezpłatna dla wszystkich. Wszystkie miejsca, w których my spaliśmy, są opisane, zaznaczone na mapie.
Ale nie tylko miejsca, gdzie spaliśmy. Tam są też atrakcje ważniejsze.
Albo takie, które my uważamy, że, że można by było tam zostać, bo gdzieś tam było na trasie.
Jeśli potrzebujecie wody, to możecie też skorzystać z miejsc, gdzie ta woda jest dostępna, chociaż tutaj w Turcji jest o wiele prościej to zrobić.
Gdzie można zrobić serwis kampera, to, to wszystko jest właśnie na naszej mapie, to jest dla, dla naszych widzów, tym się dzielimy
To jest na mapie, tym się dzielimy,
Super.
żeby było
bezpłatnie.
Mhm.
prościej komuś przełamać lody i na przykład do takiej Turcji przyjechać.
Fajnie, to bardzo cenne na pewno. To co? Życzymy Wam szerokiej drogi <laughs> i kolejnych pięknych miejsc do odkrycia tutaj.
My wam również.
Nawzajem, wszystkiego dobrego.
Akurat tak się składa, że nasze drogi się skrzyżowały powiedzmy w połowie wybrzeża, w połowie Riviery, więc teraz wy jedziecie tam, gdzie my byliśmy, a my tam, gdzie wy i będziemy się posiłkować tym, co znajdziemy u was na kanale.
Dokładnie. Będziemy się wymieniać.
<laughs> Ale zapraszamy też do nas.
Zapraszamy do nas na kanał.
Gorąco Wam polecamy kanał Kampermaniak oraz bloga, którego prowadzi Daniel i Aldona. W opisie filmu znajdziecie potrzebne linki. Jeśli film Wam się podobał, to prosimy, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie go znajomym, no i subskrybujcie nasze kanały. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Kampermaniak i naklejeczki.
I naklejki. Aldona dała je, jeden otwieracz, macie, was jest trójka.
No,
Dla każdego.
bardzo dziękuję, ale to Patrycja jeszcze nie pije, także.
Ore- do
Ale
Do
orężady
orężane,
orężady.
albo na przyszłość.
sodę. Cokolwiek.